Utknęliśmy, Tomas. Nieważne, co wymyślisz, próbowaliśmy.
Katapulty również?
No raczej.
Wielkiej procy?
Tak.
Trampoliny?
Straciliśmy trzech ludzi.
A czy przynajmniej próbowaliście się wspiąć?
Myślisz, że nie? Bluszcz nie rośnie na samej górze.
Właśnie, że tak. A nawet jeśli nie mogliście zbudować drabiny albo rusztowania czy coś?
Dobra, nawet gdybym dostał się na sam szczyt, to co? Co byś zrobił?
Zbudowałbym mosty czy coś w tym stylu, by wyjść z tego syfu.
Nie wierzę, że nie zrobiliśmy tego przez 3 lata!
Uciekli, proszę pani.
O cholera! To kosztowało z milion dolców! Mówiłam, umieśćmy kopułę nad tym czymś! Teraz nie mogę upozorować nawet własnej śmierci!
Skąd w ogóle cały ten piach?
Ten samotny żałobnik. Ten samotny żałobnik w labiryncie jest. Tylko pragnie szczypać dzieci. Dzieci.